Płatnik, który rozliczał i wpłacał składki w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, otrzyma informację, czy na jego koncie ZUS jest nadpłata, niedopłata czy też saldo zerowe. ZUS poda również, w jakiej wysokości płatnik przekazał wpłaty w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i jakie należności zostały rozliczone tymi wpłatami. Płatnicy, którzy spłacają zadłużenie w ratach, otrzymają informację o kwocie, która pozostała jeszcze do spłaty. Niedopłata na koncie płatnika składek może być spłacana w ratach. Jeżeli płatnik nie jest w stanie jednorazowo spłacić zadłużenia, powinien złożyć wniosek o rozłożenie jego spłaty na raty. Więcej informacji na ten temat udzieli doradca do spraw ulg i umorzeń. Doradca przedstawi najkorzystniejsze warunki spłaty zadłużenia, pomoże wypełnić wniosek i skompletować niezbędne dokumenty. Z doradcą można skontaktować się telefonicznie lub umówić na e-wizytę. Niewielkie zaległości należy spłacić poprzez zwiększenie bieżącej wpłaty wraz z naliczonymi odsetkami za zwłokę. O nadpłatę płatnik może pomniejszyć kwotę bieżącej wpłaty w najbliższym terminie płatności składek. Może też wystąpić z wnioskiem o jej zwrot. ZUS zwróci nadpłatę na rachunek bankowy, który jest zapisany na koncie płatnika.